Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym materiale. Tym razem materiał, w którym zaprezentuję wam, jak stworzyć samochód z finału Tokyo Drift, czyli Mustanga Fastback. Jakoś tak to się czyta, nie mam pojęcia, ale jest to nieważne. Ale ważne jest to, że teraz siedzę w stuningowanym samochodzie Vapid Eli i właśnie z tego pojazdu będziemy robić właśnie tamtego Mustanga, ale, właśnie jest pewne ale, dlatego że teraz on jest bardzo ładnie stuningowany. Dlatego jest ładnie stuningowany, dlatego że jest on zrobiony w stylu 60 sekund takiego filmu. Jeżeli oglądaliście, bardzo często leciał w telewizji, więc pewnie tak. No to właśnie w takim stylu jest zrobiony. Jest on w playliście na kanale Samochody z filmów. Jeżeli chcecie, no to możecie sobie go zrobić. A teraz kupuję sobie drugiego i zrobimy go w stylu Tokyo Drift. Więc lecimy! A, jeszcze zostaw łapkę w górę. Ok? Deal? Dzięki. Dobra, to teraz naprawdę lecimy. Vapid Eli jest możliwy do kupienia na stronie Bieda Sklepu. Kosztuje on 565 tysięcy. Kupimy go sobie w wersji różowej. Ok. Dobra. O! Dobra, już jest. Spoko. Dobra, bierzemy go. Wsiadamy. I lecimy, lecimy, nie śpimy. W wersji różowej. Piękny. Więc lecimy oczywiście do kustomizacji. Najpopularniejsze Los Santos Customs w mieście. Musi być. O, jest noc, pięknie. Jak źle stuninguję, to nie będzie widać. Gitara. Lecimy. Do naszego Los Santos Customs, jak mówiłem. O Jezus Maria. Dobra. Prawdziwe Tokyo Drift, tylko trochę tak w powietrzu. Bardziej nie wiem, flight? Nie wiem, kurde. Próbuję coś połączyć, jakieś angielskie wyrazy z lataniem, z driftem, ale chyba nic ciekawego do głowy mi nie przychodzi, więc przypał, dobra. Miał być śmieszny żart, nic nie wyszło. To się wytnie, albo i nie, chyba nie. Dobra, nieważne. Walić to. Wjeżdżamy tutaj i tuningujemy. W stylu Tokyo Drift, to będzie trudne. Dobra, więc tak, ja teraz oczywiście zmykam i widzimy się, kiedy ten pojazd będzie w pełni stuningowany i zobaczycie wszystkie efekty i później was przez to wszystko przeprowadzę. Więc cyk. A więc tak prezentuje się ten bydlak i wygląda całkiem nieźle, musicie sami przyznać. Jest piękny, ale niestety nie wygląda tak jak w filmie, dlatego że okazało się, że kilku opcji tuningowych brakuje. Niestety. Po pierwsze, pierwsze co widać, maski nie da się zmienić. Nie było tutaj żadnych, powiedzmy, takich fali Dunaju, a tutaj widzimy, że taka mała fala Dunaju jest. Niestety.
No nie da się tego zmienić, a chyba podstawa. Zmienienie maski w pojeździe to powinna być podstawa, a tego nie ma. Tak samo jeżeli chodzi o spoiler, tutaj mamy taki mini spoiler, tego też nie da się zdjąć. Nawet, ba, nie da się nawet żadnego innego spoilera dodać. Jedynie musimy zostać z tym, co mamy. Dobra, i ostatni problem, który miałem z tym autem, a tutaj z przodu jeszcze, te dwa światła są niepotrzebne. I tu niestety brakuje mi, tu powinien w tym miejscu być jeden pojedynczy wydech. A niestety musiałem zostawić takie coś, ale teraz przejdziemy po opcjach. Pancerz na maksa, hamulce rajdowe, przednie zderzaki, fabryczny, ale możemy też dodać coś takiego, no ale to najbardziej przypomina to, co jest w filmie. Silnik oczywiście max, to samo jeżeli chodzi... Nie, sorry, rozpędziłem się. Wydech fabryczny, bo mamy takie coś, boczny tutaj. Taki. No one za bardzo się nie różnią. A maskę nie Ej, dobra, nie zauważyłem tego! Bierzemy to! Kurde, zobaczcie, idealnie. Jest taka lekka fala tutaj, powiedzmy. Lekkie takie wydmy. <laughs> Ale moje piękne, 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 powiedzmy, moje słownictwo. Jacyś puryści, jeżeli chodzi o auta, będą się wściekać, no ale mnie to nie interesuje. Dobra, teraz jest idealnie. Dobra. Więc tak. Możemy też dać taki, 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 no ale tego nie chcemy. Come on. Dobra, lecimy sobie dalej. Materiały wybuchowe. W ogóle nie wiedziałem, że maska się zmienia, dopiero musiałem doczytać. Materiały wybuchowe, nie, klaksony nieważne, światła zostawiłem fabryczne, neonów też nie dodawałem. Oznaczenia, klasyczny podwójny biały pas. Możemy też dać coś takiego i oczywiście też czarny pas. No teraz wygląda idealnie, no come on. Tablica czarną dałem, lakierowanie. Kolor podstawowy, klasyczny, ciemna zieleń. Tak to się prezentuje. Proszę bardzo. Lecimy sobie dalej. Pasy przeciwsłoneczne nie chcemy. Sprzedawać też nie. Zawieszenie. Obniżyłem go na maksa, ale to jest kwestia gustu. Skrzynia biegów to samo. Turbo dodałem, ale to jest kwestia gustu, to samo. Koła. I tutaj jest to muscle car, prawda? Ale niestety, jak wziąłem rodzaj kół, muscle car fabryczne na przykład, to zobaczcie, jak one wyglądają. No nic z tych nie przypomina to, co znamy z filmu, więc musiałem poszukać dalej i wszedłem w kategorię SUV, chromowane i dodałem takie oto. Los Speed Baller. Tak one się nazywają. I tak one się prezentują, całkiem nieźle.
Dalej lecimy sobie szyby. No i tyle. No i muszę wam powiedzieć, mimo tego, że na początku mówiłem, że bardzo, bardzo trudno będzie się tuningować ten pojazd, to muszę wam powiedzieć, że nie było tak źle, dlatego że w filmie jest taka jedna scena, tam 2-3 minuty trwa, gdzie te auto bardzo dokładnie pokazują, jak je robią po kolei, więc bardzo łatwo było mi je skopiować. Więc idealnie, nie? Bo jest taka scena, że jest ten grat, a dobra, nie będę spoilerował. Jak ktoś oglądał, to wie. Dobra. Tak ono się prezentuje. Wyjeżdżamy. Kurde, gdyby nie te światła tutaj z przodu. O Jezu, jak to byłoby piękne. Nie, czemu gro takich opcji nie dajesz? No ale cóż. Ale tak to wszystko jest idealnie. No jeszcze poza tym spoilerem. Dobra, lecimy. Kurde. Jedziemy do naszego garażu oczywiście. Wjedziemy sobie tędy. I kurde, no. Odstawimy go na miejsce. Jeszcze jednego, a nie, w sumie dwóch aut mi brakuje. Pierwsze auto głównego bohatera planuję zrobić. Ale te auto no, nie będzie wyglądać zbyt pięknie, dlatego że to jest ten złom. I drugie auto, które bardzo chcę zrobić, to jest te auto tego Chińczyka z finału. Ale niestety jest te auto w grze, ale jest w wersji z pancerzem. Zaraz wam to zaprezentuję. Poziom czwarty. Niestety jest wersja z pancerzem, a ja nie chcę mieć wersji z pancerzem, chcę mieć wersję zwykłą. Ale byłoby pięknie. Dobra, zobaczcie, ja wam zaprezentuję, które auto, o którym aucie mówię. Arena War, no właśnie, Arena War. Kup pojazdy gotowe na arenę i tu jest ZR-ka. I to jest dokładnie te auto, które było w filmie. Mógłbym zdjąć z niego ten zderzak i tak dalej, ale tego gówna na szybach nie da się zdjąć. Niestety. O Jezu, no kurde, Rockstar. Mam nadzieję, że w DLC z kasynami dodacie te auto w wersji zwykłej, no bo come on. No i tak prezentuje się cały garaż aut z Tokyo Drift. Udało się wypełnić jeden pełny poziom garażu. Jestem dumny z tego garażu, naprawdę. Kurde, zobaczcie. Tyle pięknych furek. Jeszcze muszę to sobie posortować, bo tu... A w sumie teraz mogę to zrobić. To nie będzie zbyt trudne. Ponieważ chcę tutaj sobie dać wszystkie auta z Tokyo Drift koło siebie. Więc tego Eli muszę zamienić z tym. Proszę bardzo, dobra. Teraz mamy auto z Tokyo Drift, Tokyo Drift, Tokyo Drift, no i gitara.
O Jezus Maria, no ale brakuje. Brakuje tamtego autka. Bo to było bardzo ładny, ładny samochód, nie? Kurde. Rockstar. Jeżeli to oglądacie, nie, nie oglądacie. Ale fajnie byłoby, jakby ktoś oglądał jednak z Rockstara. Nawet nie wiem, z pomocy technicznej, który mówi: tak, masz bana w GTA Online, elo. <laughs> No bo jeżeli dzwonicie do Rockstara i myślicie sobie, zadzwonię do pomocy technicznej i oni mnie odbanują, no to oni wam powiedzą: tak, tak, masz bana, okej, podaj maila. Okej, mail taki. Tak, masz bana, nie możemy nic z tym zrobić. <laughs> No, dobra, ale nieważne. Ja się z wami już żegnam, tyle ode mnie. Ja na szczęście takiej sytuacji nie miałem, no bo jestem uczciwym graczem. Ale miejmy nadzieję, że nigdy takiej sytuacji nie będę miał, no bo kurde, różnie to bywa z tym Rockstarem. Chodzą pogłoski, że ktoś dostał bana za friko. Ja w to nie wierzę, dopóki sam bana nie dostanę. Tyle wam powiem. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Siema, nara, cześć. Elo.